Głosowanie w oknie przeglądarki wygląda identycznie jak w urządzeniu mobilnym. Kochani mieszkańcy Obry i okolic, głosujcie razem z nami na zadanie numer 8. Witamy w systemie głosowania w kolejnej edycji budżetu obywatelskiego gminy Wolsztyn. Akceptuj, aby przejść dalej. Teraz kliknij Głosuj online i przejdź do formularza. Zapoznaj się z zasadami i rozpocznij głosowanie. Uzupełnij wszystkie pola formularza i zaznacz wszystkie oświadczenia. Jeśli formularz zostanie uzupełniony danymi osoby niepełnoletniej, zostaniesz poproszony o uzupełnienie danych rodzica lub opiekuna prawnego. Uzupełnij dane rodzica lub opiekuna prawnego i zaznacz wszystkie oświadczenia. Aby wybrać zadanie, kliknij pomarańczowe pole przy zadaniu inwestycyjnym oraz nieinwestycyjnym. Wybierz zadanie, aby zostało zapisane w formularzu. Tutaj proszę o uwagę, wybieramy zadanie nieinwestycyjne numer 8. Przy zadaniu inwestycyjnym wybieramy zadanie, które najbardziej nam odpowiada. Jeśli zakończyłeś wybór zadań, kliknij przycisk dalej. Zostaniesz tutaj poproszony o weryfikację, podając numer telefonu. Każda głosująca osoba podaje swój numer telefonu. Twój numer nie będzie przekazywany innym użytkownikom ani podmiotom. Podaj numer i kliknij wyślij kod. Wpisz otrzymany kod i zagłosuj. Dziękujemy za wzięcie udziału w głosowaniu.